W Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 13, werset 23-24 czytamy: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Zastanawiałem się kiedyś, jak wygląda moje staranie się o wejście przez ciasne drzwi. I kiedy przyszła mi na myśl niedzielna Eucharystia i modlitwa w ciągu dnia, zadałem sobie pytanie, co w takim razie jest koniecznością, by wejść przez tą bramę. Czy moje praktyki nie są tylko podstawą wiary? Co wtedy z pojęciem starania się? Można by rzec, że nie istnieje. A przecież Jezus mówi otwarcie, że konieczne są nasze starania. Greckie tłumaczenie tego zdania jest w trybie rozkazującym i wyraża nakaz do czynienia starania, nie tylko zachętę. Jezu, spraw, bym pragnął więcej tracić niż gromadzić na tym świecie, by było mi łatwo wejść przez ciasną bramę.
Algorytm dobra.
Wejdź w słowa.